Unia Europejska. Wspólnota, która łączy ze sobą państwa i narody, porozumienie gospodarcze i polityczne. Dla nas już normalność. Jednak co gdyby cały ten projekt upadł? Niezależnie od naszych poglądów na Unię, trzeba przyznać, że jest ona znacząca w życiu całej Europy, a nawet i świata. To jeden z największych i najbardziej trwałych, na ten moment, wspólnot, jakie mamy obecnie w politycznym świecie. W jej granicach żyje około czterystu pięćdziesięciu milionów ludzi, a jej P K B to dziewiętnaście tysięcy czterysta trzynaście miliardów dolarów. Porozumiewamy się w niej w dwudziestu czterech językach, które uznawane są jako urzędowe. A do tego znajdziemy liczne jej ślady w legislacji, dyplomacji i polityce każdego państwa członkowskiego. To efekt już ponad trzydziestu lat integracji w praktycznie każdej sferze, która część państw połączyła nawet walutą. Dużo mówi się też o połączeniu Unii w jeden byt, jednak dziś przyjmiemy dokładnie odwrotną narrację. By Unia mogła się rozpaść, to w zasadzie musimy bardzo mocno puścić wodze fantazji. O ile istnieją ruchy tak zwanych eurosceptyków, to nie są one bardzo popularne. W badaniach z lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku aż siedemdziesiąt cztery procent Polaków popiera członkostwo naszego kraju w tej strukturze. Po dwa tysiące dziewiętnastym roku, a właściwie eurowyborach, wtedy aż sześćdziesiąt osiem procent populacji całej wspólnoty wyrażało poparcie dla Unii Europejskiej. Aczkolwiek pięćdziesiąt procent miało pewne obiekcje co do jej kierunku. Tak więc, by rozważyć ewentualny scenariusz upadku Unii, musimy stworzyć prawdziwe political fiction. Więc może stwórzmy jakieś założenia, by przygotować kilka ewentualności. Pierwsze to problemy polityczne. Po prostu kraje członkowskie mają wybory, wygrywają partie eurosceptyczne i te właśnie partie dokonują jakiejś rezolucji, która Unię po prostu rozwiązuje wraz ze wszystkimi umowami po to, by zacząć na nowo osobno. Oczywiście to jest bardzo duże uproszczenie, bo erozja integracji to proces, który musiałby trwać jeszcze kilkanaście lat, zakładając bierność państw członkowskich, a obecna sytuacja wskazuje raczej na odwrotne do tego działania. Drugi scenariusz to nieco bardziej gwałtowne problemy finansowe i gospodarcze, które destabilizują wspólnotę i doprowadzają do jej zniszczenia poprzez protesty, brak gotówki i inne związane z tym problemy. Tutaj również stosujemy uproszczenie. Strefa euro jest spora, a jak mówiłem w jednym z poprzednich odcinków, dostępnym tutaj, trudno jest zbankrutować państwo, a co dopiero kilka, w szczególności jeśli mają one kontrolę nad swoją walutą. Scenariusz pierwszy ma o tyle dobrze, że nie wiąże się z żadnymi bezpośrednimi problemami finansowymi pierwszego dnia, bo te zaczną się pojawiać szybciej niż można przypuszczać. Unia Europejska, tak jak już wspomniałem, posiada liczne akty i regulacje, które wpływają na nasze życie. Te, które są jednymi z podstawowych, jeśli możemy je tak nazwać, to swobodny przepływ towarów, usług i ludzi. Dosłownie nie ma ceł, podatków i ograniczeń w praktycznie każdym towarze. Można przewozić, handlować przedmiotami, które na dodatek podlegają tym samym standardom na terenie całej Unii. Tak samo usługi, a co ważniejsze, praca i podróże.
O ile strefa Schengen jest czymś oddzielnym od Unii Europejskiej, tak zezwala ona na właściwie podróże indywidualne bez kontroli. Transport towarów czy praca to już odrobinę coś innego. A bez niej wiele krajów może mieć problemy, bo takie Niemcy już w dwa tysiące osiemnastym roku stanowiły drugi dom dla czterech i osiem miliona migrantów z Unii. A mamy jeszcze Francję, czy nawet Polskę, gdzie również posiadamy niemałą liczbę migrantów z krajów członkowskich. Zniknięcie Unii doprowadziłoby do problemów i konieczności stworzenia aktów prawnych, które uregulowałyby ich pobyt. Tu możemy przytoczyć bardzo specyficzny przykład Brexitu. W Wielkiej Brytanii jednym z powodów do wyjścia z Unii Europejskiej była imigracja. I faktycznie, tak mogłoby się wydarzyć, tyle że liczby wcale tak nie mówią. Stało się wręcz przeciwnie. Wzrosła ona znacznie, niemal czterokrotnie. Powodem tego było to, że ograniczenia w najmowaniu pracowników z Unii Europejskiej spowodowały braki w zatrudnieniu, które należało wypełnić. To przyciągnęło migrantów z innych krajów, a dodatkowo przez to, że warunki migracji były cięższe, to zwiększało to ochotę pozostaniu w kraju na dłużej w obawie przed brakiem możliwości powrotu. Wcześniej migracja miała charakter cyrkularny. Ludzie przyjeżdżali, pracowali i opuszczali kraj, a potem wracali i tak w kółko. Uzupełniało to zapotrzebowanie na różnych stanowiskach, jednocześnie trzymając migrację na w miarę stabilnym poziomie. Jednak gdy takiej możliwości zabrakło, ludzie po prostu przyjeżdżali i zostawali. A do tego przyjeżdżali z krajów, które miały umowy z Wielką Brytanią wcześniej. Taki los może spotkać wiele krajów Unii Europejskiej, gdyby miało wspólnoty zabraknąć, no bo wiele stanowisk po prostu zostanie opuszczonych. A zanim pojawią się odpowiednie procedury i osoby, które przez nie przejdą, stanowiska będą musiały zostać zajęte przez ludzi z innych kręgów kulturowych niż te europejskie. Wspomniałem też o przepływie towarów i usług. Brak Unii to możliwość nakładania ceł i podatków, które oczywiście zwiększą ostatecznie ceny produktów. Mogą też nadszarpnąć łańcuchy logistyczne, powodując, że do niektórych typów towarów dostęp będzie utrudniony. No i nie, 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 nie mówię tu o perelowskim scenariuszu pustych półek. Jednak można spodziewać się raczej podwyżki cen i dłuższego czasu oczekiwania na przesyłki. Kolejna rzecz może być powiązana z drugim scenariuszem – upadkiem euro. Tutaj problemy z handlem będą jeszcze większe, szczególnie dla krajów, które euro przyjęły, a teraz muszą wracać do swoich walut. No, po pierwsze to ogromne koszty. Wymiana banknotów, przeniesienie cen, aktualizowanie umów handlowych. Do tego udział w rynku międzynarodowym, gdzie potrzebne będzie cały czas korzystanie z innych walut. To wszystko doprowadzi do poważnych problemów ekonomicznych i kryzysu, który dotknie milionów obywateli. Warto też powiedzieć, że Unia nie jest mała, a zakupy robi na całym świecie. Światowa gospodarka to naczynia połączone, więc jeśli na starym kontynencie pojawiłyby się problemy, to odbiłyby się one echem na całym świecie. Szczególnie mocno wchodząc w naszych głównych partnerów handlowych, czyli U S A.
A to z kolei problemy dla wszystkich. Takie wydarzenie po prostu kompletnie odmieniłoby gospodarkę świata, a skutki tego są zwyczajnie trudne do przewidzenia, ponieważ w kręgach naukowych nawet nie spekuluje się tego typu wydarzeń. Z analiz innych kryzysów, jak tego z dwa tysiące dwudziestego roku, możemy podejrzewać, że globalnie spadnie wzrost P K B, a bezrobocie w wielu regionach świata, a szczególnie w Europie, wzrośnie. No ale przecież oszczędzimy miliardy euro na braku konieczności wpłacania pieniędzy do struktur unijnych. No bo w komentarzach wielu eurosceptyków Unia Europejska jest wielkim potworem wchłaniającym nasze pieniądze, by następnie je marnować. I patrząc na dane z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku możemy powiedzieć, że niejako jest to prawda. Ale tylko dla państw takich jak Niemcy, Francja, Włochy czy Holandia, które płacą na Unię więcej niż nominalnie z niej wyciągają. Polska na moment tamtych wyliczeń była największym beneficjentem Unii, mając ich nawet jedenaście miliardów euro. To jednak liczby, które po pierwsze pochodzą już sprzed prawie trzech lat, to jeszcze liczą tylko wpływy budżetowe. A jak wcześniej wskazaliśmy, Unia to odrobinę więcej niż sam jej budżet. Od dwa tysiące dwunastego roku do dwa tysiące dwudziestego drugiego praktycznie każde państwo zanotowało wzrost gospodarczy. Nawet Grecja, która przez większość czasu musiała borykać się z kryzysem. Czy to zasługa w całości Unii Europejskiej? No nie. Jednak nie możemy odmówić, że dostęp do rynku europejskiego raczej pomagał niż przeszkadzał. Kryzys, który miał miejsce w dwa tysiące dziewiątym roku, który dotknął pięć krajów członkowskich, do roku dwa tysiące piętnastego został rozwiązany w każdym poza Grecją. I można to wskazać zasługę właśnie Unii Europejskiej. Z tej samej pomocy skorzystały Węgry, Rumunia czy Łotwa. Więc bardzo odważnie możemy powiedzieć, że udział w Unii Europejskiej się opłaca. A bez niej trzeba będzie znaleźć inne metody wychodzenia z kryzysu, które od samego początku będzie deptał nam po piętach. Ktoś może jednak powiedzieć, że Wielka Brytania bez Unii sobie jakoś radzi. No i tutaj muszę rozczarować część z głosów, ponieważ według wielu wskaźników gospodarka Wysp Brytyjskich jeszcze nie do końca otrząsnęła się z szoku, jakim był Brexit. Kraj boryka się z brakami w zatrudnieniu, wzrostem cen i problemami z handlem. Cały czas istnieją obawy o to, że zmiany w obecnym statusie quo mogą przełożyć się na problemy z dostępnością żywności w kraju. A mówimy tutaj przecież o rozwiniętej gospodarce, która nie powinna mieć z tym problemów. Odcięcie od Unii to zmieniony dostęp do globalnych łańcuchów dostaw. Nie trudno jest więc przełożyć tę sytuację na to, co mogłoby się stać w naszych hipotetycznych scenariuszach. No bo o ile duże ekonomie, takie jak niemiecka czy francuska, mogłyby jakoś utrzymać swój handel, o tyle te mniejsze wpadłyby pod ich strefy wpływów i stałyby się dużo bardziej zależne, ponieważ same miałyby problem, by obsłużyć własne potrzeby w sposób, który generowałby dla nich jak najwięcej korzyści. W tym momencie tego typu sprawami po części zajmuje się Unia, która uwiarygadnia i wspiera państwa tak, by mogły one partycypować w rynku z jak najmniejszą ilością przeszkód. Dalej są fundusze na rozwój. W wielu mapach i analizach widzimy, że w Polsce fundusze unijne trafiają do wielu regionów, pozwalając im na różne inwestycje.
I tak nie są to darmowe pieniądze, ponieważ Polska płaci do budżetu. Jednak jak mówiłem wcześniej, z Unii nasz kraj czerpie odrobinę większe korzyści niż płaci. Nawet jeśli dofinansowania czy granty nie pokrywają w całości budowy nowej drogi czy innej części infrastruktury, to jednak musimy przyznać, że zapłaci pięćdziesiąt procent, a sto procent to całkiem spora różnica. Są też liczne umowy polityczne i międzynarodowe. Część z nich podpisała sama Unia Europejska, jak chociażby protokół z Kioto czy Nagoya, ale też umowy handlowe z wieloma krajami Azji czy Południowej Ameryki. Rozpad Unii pozostawiłby kraje członkowskie przed tym, by umowy te podpisywać od nowa, co wydłużyłoby możliwości handlowe i pogorszyłoby ceny. Bo Unia to nie tylko podpisywanie umów, to też umocowanie polityczne dla państw członkowskich. Dosłownie polegamy na mocy Unii, podpisując niektóre umowy w imieniu naszego kraju, bo jest ona większym gwarantem stabilności. I przy okazji jest też partnerem handlowym dla wielu krajów i regionów, bo Unia Europejska jest po prostu dużym rynkiem zbytu, a poprzez dowolny przepływ towarów takie kraje jak Chiny czy U S A mogą handlować ze starym kontynentem, korzystając z wielu ułatwień. Brak Unii to brak tychże, a to zrodzi kolejne problemy, które to z kolei przełożą się na, a jakże, wyższe ceny. No ale nie może być tak, że rozpad z Unii to tylko negatywy. Jest tu pozytywny aspekt, który podnoszony jest przez niektóre środowiska. Chodzi o suwerenność i niezależność. Unia ma możliwość zmiany naszego prawa, wprowadzając ograniczenia, zakazy i inne reformy, które wymuszają na nas zmiany. Zakaz rejestracji aut spalinowych to jeden z najczęściej ostatnio pokazywanych przykładów tego typu działań. I jest to prawda, że bez Unii takich zakazów nie będzie, o ile sami wewnątrz naszego kraju ich nie przyjmiemy. To duży argument polityczny, który z punktu widzenia nastawionego na dużą niezależność kraju członkowskiego ma spore znaczenie. Dodatkowo Unia posiada kilka mechanizmów, które są nieefektywne. W kilku przypadkach wstrzymanie się krajów takich jak Polska czy Węgry powodowało, że niektóre decyzje były opóźnione, kosztując Unię, a więc pośrednio nas, ogromne pieniądze. Jest cała grupa praw i obowiązków, które wymagają jednomyślności wszystkich krajów członkowskich, a ta nie zawsze się pojawia. Jest to mechanizm, który ma chronić mniejsze kraje, jednak jest to też miejsce do licznych nadużyć, które mogą zaważyć w ostateczności na kluczowych decyzjach. Do tego jest też problem granic. Są one otwarte i dla wielu ludzi jest to problem, bo przez nieregulowany przepływ ludności łatwo jest o różnego rodzaju problemy. Nie wspominając o kryzysie migracyjnym, który odbija się na naszym kontynencie echem już od kilku lat. Szczególnie mniejsze regiony nie mają się przed tym jak bronić, no bo w wielu sytuacjach są one bezsilnie. A zarabiają na tym historycznie największe państwa, co również jest sporą wadą, bo mimo że większość państw Unii Europejskiej rośnie w siłę, to historycznie wzrost ten jest przede wszystkim domeną największych krajów, takich jak Niemcy. Jednak patrząc głównie na wskaźniki i cyfry, brak Unii Europejskiej dla większości krajów wspólnoty, w tym dla Polski, nie przyniesie korzyści, a raczej stworzy chaos i narazi nas na straty, które bezpośrednio uderzą w portfele i poziom życia. Jednak to tylko pieśń przyszłości, która na dodatek jest tylko political fiction.
A wy co myślicie? Zapraszam w komentarzach jak zwykle do kulturalnej e, wymiany zdań. E, mam nadzieję, że widzimy się w każdy piątek. Możecie też zobaczyć inny film, którego być może nie widzieliście. Trzymajcie się ciepło. Cześć!